W piątkowy ranek uczę się nie uciekać od emocji. One przynoszą zrozumienie, jeśli je przyjmę z miłością. Powtarzaj wraz ze mną w myślach lub na głos słowa dzisiejszej afirmacji. Moje emocje są ważne i zasługują na uwagę. Przyjmuję je bez lęku, z łagodnością. W spokoju rozpoznaję ich przesłanie. Uczę się od nich, nie walczę z nimi. Każda emocja prowadzi mnie bliżej siebie. Emocje to nie burza, to fale. Gdy je obejmuję, nie zalewają mnie, lecz prowadzą. Zajrzyj dziś na nasz blog. Poczytaj, posłuchaj, zostaw ślad. Twórzmy wspólną przestrzeń dla głębi. Link do bloga znajdziesz w opisie tego nagrania. Niech dziś Twoje emocje staną się drogowskazem, a nie przeszkodą. Dziękuję, że dzisiaj odważnie zaglądałeś w głąb siebie. Jeśli uznasz, że moje afirmacje są wartościowe, weź pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny na zrzutkę. Link do zrzutki również znajdziesz w opisie tego nagrania. Mam nadzieję, że zechcesz wesprzeć rozwój naszej telewizji. My kierujemy się zasadą, nie używamy sztucznej inteligencji. Posiłkujemy się jedynie własną wiedzą i doświadczeniem. Czy docenisz nas? Docenisz to, co robimy? Wpłać jakąkolwiek kwotę na zrzutkę. Czekamy na tą wpłatę. A ja dziękuję Ci za to, że mnie wysłuchałeś i zapraszam jutro, jak zawsze o 7:00 na kolejne afirmacje. Mówił Marek Zadęcki.